Dzień dobry, witam w kolejnym filmie z cyklu unboxing. Dziś będziemy omawiać klawiaturę Logitech G213 Prodigy. Oczywiście w pudełku znajdujemy klawiaturę, bo cóż by innego. Tak to wygląda. W pudełku jest również instrukcja i to jest wszystko, co tam znajdujemy. To nam nie będzie potrzebne. Standardowo do kosza. Kabel w oplocie, oczywiście w takim kartoniku jeszcze zawinięty. Klawiatura wygląda tak, posiada podstawkę na nadgarstek, bardzo fajna rzecz. Dwie podpórki z tyłu, żeby sobie podwyższyć klawiaturę. Klawiatura wykonana jest z dobrej jakości plastiku, jest taka matowa. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Raczej będzie się szybciej kurzyła. Niby jest jakaś tam wodoszczelna do 60 ml wody, coś takiego. Po podłączeniu wygląda to tak. Podświetlenie RGB można ustawić poprzez program Logitech Gaming Software. Zaraz do tego przejdziemy. Klawiatura posiada dodatkowe klawisze do włączenia, wyłączenia podświetlenia. Przycisk do włączenia ustawień gamingowych, przycisk głośności, mutowania dźwięku oraz klawisze multimedialne typu play, stop, przewijanie do przodu, do tyłu. Przejdźmy teraz do ustawień. Ściągamy program Logitech Gaming Software. Witaj w drużynie. Na początek ukazuje nam się klawiatura. Możemy sobie tutaj w tym programie zbindować klawisze. Każdy klawisz włączyć, wyłączyć tam klawisze funkcyjne, te Windowsowe. O, tutaj akurat jeszcze wykryło mi myszkę.
To jest bardzo fajna rzecz. Generalnie program nie jest jakoś tak zbytnio skomplikowany. W ciągu kilku minut można sobie to ogarnąć. Program sam wyszukuje gry, które mamy na komputerze. Z innych opcji możemy wybrać sobie tutaj, jak ma podświetlać się nasza klawiatura. Możemy ustawić sobie, które bloki mają na jaki kolor być podświetlane. Bardzo fajna rzecz. Tutaj możemy sobie ustawienia zrobić takie, ustawić sobie taki profil, gdzie możemy wyłączyć różnego rodzaju klawisze, które nie są nam potrzebne w danej chwili. Tutaj możemy wybrać sobie efekt, w jaki mają podświetlać nam się klawisze. Taka fala, szybkość z prawej do lewej i tak dalej. Tutaj nam pokazuje, z jaką szybkością uderzamy w dany klawisz, ile razy. Nie wiem, po co oni to zrobili. Może komuś to się przydaje. Niestety osobno podświetlenia na każdy klawisz tutaj nie ma. Nie można sobie tego ustawić. Może uda mi się pokazać Wam, jak ona hałasuje. Jest cichsza niż klawiatura, która była testowana poprzednio, czyli ten Fury Thunderjet. No, jeśli chodzi o mnie, to jestem bardzo zadowolony. Jest 100 razy lepsza ta klawiatura niż poprzednia, którą miałem. Także mogę szczerze polecić. Jeśli podobał Ci się ten szybki test, daj łapkę w górę, suba, oczekuj następnych odcinków. I pamiętaj, że jeśli tego nie zrobisz, to będziesz bity, będziesz kopany, będziesz płakał. Ła!